Zapraszam Was do obejrzenia domku, w którym żeśmy mieszkali. Jesteśmy w Watkins Glen w Nowym Jorku, czyli w miejscu, na którym byłem na tym torze, na track dayu. Także zapraszam Was, żebyście sobie zobaczyli warunki, bo ten domek jest naprawdę fajny. Także chodźcie do środka. Dobra, co zaczniemy tutaj, słuchajcie, od kuchni. W kuchni sytuacja wyglądała tak, że no jest bardzo czysto, wszystko jest odnowione tutaj, mega. Kuchnia taka prosta, zwykła, w sumie no co, kawkę można sobie zrobić, mikro i tak dalej. Fajna lodówka oldschoolowa, zobaczcie. Zrobiona na taki stary styl. Lodóweczka na taki stary styl zrobiona, bardzo fajna. Cyk, dużo w niej nie ma, jest tylko woda. No i co, lecimy dalej. Kuchnia, tak jak mówiłem, tutaj jest przejście do drugiego domku. No smoking anywhere in the house, czyli nie palimy nigdzie w domu. Łazienka fajna bardzo. Tutaj ja miałem swoją łazienkę, Maciek miał swoją u góry, prysznic. No normalnie wszystko czyściutkie, nowe, bo jest odnowione. I co jeszcze tutaj piszę? Chodź zobacz na kiblu, słuchajcie, no, nawet kible pokażemy. American Standard. Na kiblu pisze, czajcie, no, taka głupota, ale fajna. No i jeszcze te kontakty. To są kontakty z dziwną minką amerykańską. <laughs> Zajebiste. Lecimy dalej. Szybciutko, bo chcę wam pokazać. Tutaj jest miejsce, w którym spałem i salon. Tutaj jest salon, jest duży, naprawdę ten salon, jest sporo miejsca. No i co, tutaj telewizję żeśmy sobie oglądali, tutaj mieliśmy wczoraj pizzę. Ja tutaj spałem na tym łóżku. Tam jest air condition. No i co? Tutaj jest jakieś miejsce, pomieszczenie pewnie do sprzątania mają ludzie, jakieś odkurzacze czy coś. Lecimy, światło ciach na górę. Powiem wam, że chciałbym mieszkać nawet w takim domu. Tutaj ładnie pachnie, jest fajnie. Tutaj Maciek miał tak samo swój telewizor. I co? Łóżko jest trochę niepościelone, to nie przeszkadza. Co tu jeszcze jest? Tu byłeś? Byłeś tu w środku? Co tutaj jest? Ja, jakiś schowek tu jest, jakaś szafka. Pomieszczenie z odkurzaczem, okej. Dobra. No, światło jest. Jakieś miejsce po prostu mają takie do sprzątania, widzę, z obsługi domku. No i co? Tutaj też jest kibelek u góry fajny. O! I z takim tutaj widokiem w chmury. Czyli jak sobie siedzisz, sadzisz dwójkę tutaj, to patrzysz od razu w księżyc. Fajne, dobra. Okej. Jest taras. I zobaczcie, pola kukurydzy. Pola kukurydzy w Nowym Jorku, w Watkins Glen. Jest nawet kosz tutaj taki zawieszony na jakiejś stodole czy coś. Tam jest hamak taki, zobacz. Jest hamak na ogródku, no jest ciekawy.
Dobra, idziemy jeszcze, otworzymy fajne drzwi, zobaczcie sobie, jak się wychodzi na kukurydzę. Otworzymy drzwi i lecimy dalej. Domek jest świetny, naprawdę robi robotę ten domek. No i teraz otwieracie sobie drzwi na przykład tu. Ok. I wchodzicie od razu w kukurydzę. Patrzcie się, co tu się dzieje. <laughs> Zajebiście. Ale jest klimat naprawdę niesamowity. To jest klimat jak z filmu prawdziwego, jakiegoś amerykańskiego i tutaj tak właśnie jest. Także jest mega. Dobra. No to chyba tyle, słuchajcie. Taki smaczek chciałem dodać jako dodatek do tego, żebyście zobaczyli, jak mieszkaliśmy w Watkins Glen tutaj, jak byliśmy na Track Day. Także co, pozdrawiam i zapraszam do następnych filmików. Bang!